15 lat na bezludnej wyspie. Bez lasu, bez narzędzi, bez nadziei na ratunek. Z 60 osób zostało 8, ale nie poddali się. To historia o tym, jak ludzie mogą przetrwać tam, gdzie wydaje się to niemożliwe. Opowiemy o wyspie Tromelin, maleńkim skrawku lądu zagubionym na wodach Oceanu Indyjskiego. To tutaj niewielkiej grupie ludzi przyszło walczyć o życie przez 15 lat. Jeden z najdłuższych dramatów o przetrwaniu w historii ludzkości. Ten martwy kawałek ziemi leży z dala od jakiejkolwiek cywilizacji. Najbliższy ląd to Madagaskar, a i on znajduje się w odległości 450 kilometrów. Wyobraźcie sobie, 450 kilometrów otwartego oceanu. Wyspa jest całkowicie płaska, jej powierzchnia ledwo osiąga 1 kilometr kwadratowy. Roślinność jest uboga. Rzadkie, niskie krzewy, które ledwo trzymają się piasku, gniazda ptaków morskich. Nic więcej. Silne wiatry nieustannie hulają po tej mieliźnie, zdmuchując wszystko, co próbuje urosnąć wyżej niż na pół metra. W dzień słońce zamienia piasek w rozpaloną patelnię. W nocy temperatura spada, a chłód przenika do szpiku kości. Wróćmy jednak do historii. Jest rok 1761. Francja przeżywa szczyt swojej potęgi. Kardynał Richelieu organizuje zakrojoną na szeroką skalę budowę floty, dążąc do rozszerzenia posiadłości kolonialnych. Francuskie ekspedycje kierują się do Kanady i na Wyspy Południowe. Cel jest prosty – zdobyć nowe terytoria, uzyskać dostęp do zasobów, wzmocnić wpływy gospodarcze mocarstwa. Rezultatem tej ekspansji jest utworzenie dwóch największych kompanii handlowych, zachodnioindyjskiej i wschodnioindyjskiej, odpowiednio dla Atlantyku i Oceanu Indyjskiego. Handel zamorski kwitnie. Kolonie dostarczają cukier, bawełnę, kawę, kakao, przyprawy. Jednak do wydobycia tych wszystkich bogactw potrzebna jest siła robocza. Dużo siły roboczej.
Ogromne plantacje, niekończące się pola pod palącym słońcem. Wszystko to wymagało tysięcy rąk do pracy. Wybór padł na Afrykę, ówczesne centrum najaktywniejszego handlu niewolnikami. Czarnoskórzy niewolnicy są masowo wysyłani na plantacje. Do 1688 roku Francja ogłasza swoimi posiadłościami Madagaskar, wyspę Mauritius i kilka mniejszych wysp w regionie. Powstaje cała sieć posiadłości kolonialnych połączonych szlakami morskimi.
17 listopada 1760 roku z francuskiego portu Bayonne wypływa statek transportowy Utile. Nazwę tę tłumaczy się jako użyteczny. Kierunek Madagaskar. Statek płynął sprawdzonym szlakiem, którym przed nim przepłynęły setki okrętów. Ale powrót do rodzinnego portu nie był mu pisany. 31 lipca 1761 roku statek rozbija się u wybrzeży Wyspy Piasku, tak wtedy nazywano Tromelin. Przypomnę, to 450 kilometrów od Madagaskaru.
Statek płynął po ładunek ryżu i przypraw. Na pokładzie znajdowało się 122 francuskich marynarzy. Ale oprócz załogi w ładowniach więziono jeszcze od 100 do 200 niewolników. W ciemności, w duchocie, przykuci łańcuchami do drewnianych ścian. Francuscy marynarze nielegalnie schwytali ich na Madagaskarze i planowali sprzedać na wyspie Île-de-France, gdzie znajdował się duży targ niewolników. Najwyraźniej załoga postanowiła nie płynąć z pustym statkiem i przy okazji zarobić. Niewolnictwo w tamtych czasach kwitło, a niewolników traktowano nie jak ludzie, lecz jak intratny towar. Żywy ładunek, chodzące pieniądze. Chociaż Utile nie był statkiem handlarzy niewolników, Francuzi najwyraźniej postanowili wykorzystać okazję. Jeńcy należeli do ludu Malgaszów, byli to mężczyźni i kobiety, których zamierzano z zyskiem sprzedać na końcu podróży. Jednak statek nigdy nie dotarł na targ niewolników, rozbił się o rafy piaszczystej wysepki. Uderzenie było nagłe.
Trzask drewna, krzyki, chaos. Rozbitkowie znaleźli się na maleńkim skrawku lądu. Wyspa jest piaszczystą mielizną o długości 1700 i szerokości 700 metrów. Otaczają ją ostre jak brzytwa rafy koralowe. Powierzchnię pokrywają rzadkie, niskie krzewy, które drapią nogi i ręce. Silne wiatry okresowo zmiatają z wyspy wszelkie życie, dlatego większe drzewa się tu nie przyjmują. Oprócz gniazd ptaków morskich i żółwi na wyspie nie ma absolutnie nic. Żadnego cienia, żadnego schronienia przed żywiołami. Według zapisów w dzienniku pokładowym, który do dziś przechowywany jest w archiwach miasta Lorient, większość niewolników zginęła podczas katastrofy. Luki ładowni były zamknięte. Woda wdarła się do środka, a ludzie nie mieli szans. Jednak 60 szczęśliwcom udało się wydostać z tonącego statku. Oni, podobnie jak 122 członków francuskiej załogi, znaleźli się na tym martwym, piaszczystym brzegu. Przemoceni, w szoku, ale żywi.
Trzeba przyznać, że ocaleni działali w sposób zorganizowany.
Kapitan Jean de la Fargue postradał zmysły podczas katastrofy. Mówiono, że siedział na piasku i bezmyślnie wpatrywał się w ocean, nie reagując na otoczenie. Zastąpił go pierwszy oficer Barthélemy Castellan Duvernet. Nawiasem mówiąc, porucznik stracił w tej katastrofie brata, Leona, który utonął w ładowni. Ale Duvernet nie pozwolił, by żal go złamał. Skutecznie dowodził ludźmi, a w zespole panowała dyscyplina. Załodze udało się wydobyć spod wraku sprzęt, broń, prowiant i deski. Pracowali szybko, rozumiejąc, że każdy uratowany przedmiot może okazać się kluczowy dla przetrwania. Ale co najważniejsze, wykopali studnię i dotarli do wody pitnej. Kopali rękami, deskami, kawałkami metalu, 5 metrów w głąb piasku. Gdy na dnie pojawiła się wilgoć, był to mały cud. To właśnie uratowało im życie.
Żywili się jedzeniem ze statku, beczkami solonego mięsa, workami sucharów, wszystkim, co udało się wyciągnąć, zanim statek ostatecznie zniknął pod wodą. Potem przeszli na lokalne pożywienie, mięso żółwi, ptaków morskich i jaja. Sądząc po zapiskach w dzienniku, poważnego głodu nie było, prowiantu wystarczało. Ptaki gniazdowały na ziemi, można je było łapać rękami. Żółwie wychodziły na brzeg, by składać jaja i wtedy polowanie na nie nie było trudne. Porucznik Duvernet zarządził budowę dwóch obozów, jednego dla załogi, drugiego dla niewolników. Nawet tu, na krańcu świata, utrzymywano podziały. Francuzi nie zamierzali dzielić schronienia z niewolnikami. Zbudowano także kuźnię z fragmentów okrętowego metalu, piec i warsztat do budowy tratwy, na której załoga planowała jak najszybciej opuścić wyspę. Praca trwała przez całą dobę. Po 2 miesiącach z resztek statku udaje im się zbudować niewielką łódź. 2 miesiące ciężkiej pracy w palącym słońcu. Palce pełne drzazg, skóra poparzona. Ale tratwa jest gotowa. 122 Francuzów, marynarzy i oficerów na nowej szalupie nazwanej La Providence opuszcza piaszczystą wysepkę. Ładują ostatnie zapasy wody i jedzenia. Sprawdzają olinowanie. 60 niewolników zostaje na brzegu i patrzy, jak oddala się ich jedyna nadzieja. Marynarze obiecują wrócić po nich przy pierwszej okazji. Trzeba tylko trochę poczekać. Troszeczkę.
Szalupa oddala się. Niewolnicy zostają na wyspie, machają rękami, krzyczą, ale wiatr unosi ich głosy w pustkę oceanu. Niektórzy członkowie załogi twierdzili później, że ich łódź po prostu nie wytrzymałaby tak dużej liczby osób. Mówili o przeciążeniu, ryzyku. Chociaż jest całkiem możliwe, że Francuzi nie chcieli zajmować się niewolnikami, karmić ich podczas podróży, dzielić i tak już skromne zapasy. I postanowili, że wrócą później, kiedy będzie wygodniej. 60 Malgaszów, mężczyzn i kobiet, pozostaje na wyspie piasku.
Marynarze pomyślnie docierają na Madagaskar w nieco ponad 3 dni. Morze było spokojne, wiatr sprzyjający. Po przystanku w Foul Point, gdzie kilka osób umiera na malarię, przeklęta choroba powaliła ich osłabione organizmy, zostają przetransportowani na wyspę Reunion, wtedy zwaną Bourbon, a następnie na Mauricjusz. Po dotarciu na Mauricjusz załoga zażądała od władz kolonialnych wysłania statku w celu uratowania malgaskich niewolników pozostawionych na wyspie. Duvernet nalegał, domagał się. Ale pojawił się problem. W tym czasie Francja prowadziła wojnę siedmioletnią, a Mauricjusz był zagrożony atakiem. Każdy statek był na wagę złota. Gubernator decyduje, że wysłanie choćby jednego statku w celu ratowania niewolników i tym samym osłabienie floty Mauricjusza byłoby nierozsądne. Odmawia marynarzom, chłodno, bez wyjaśnień. Niewolnicy nie są priorytetem. Trzeba przyznać, że ta decyzja bardzo oburzyła porucznika Duverneta, który naprawdę chciał wrócić po niewolników.
Sądząc po jego pamiętnikach, żałował swojego czynu do końca życia. Ta historia nie dawała mu spokoju. Po powrocie do Francji nagłośnił sprawę, pisał listy, zabiegał o spotkania z wpływowymi ludźmi. Na jakiś czas francuska inteligencja nawet się poruszyła. Pisał o tym francuski pisarz Bernardin de Saint-Pierre, nazywając ten przypadek przykładem moralnego upadku narodu. Ale wraz z końcem wojny siedmioletniej i bankructwem Kompanii Wschodnioindyjskiej o rozbitkach po prostu zapomniano. Wojna się skończyła, pojawiły się nowe problemy. 60 osób na odległej wyspie przestało być tematem do dyskusji. A na wyspie czas płynął nieznośnie wolno. Po 2 latach męczącego oczekiwania niewolnicy rozumieją, nikt po nich nie wróci. Obietnica była kłamstwem, albo po prostu o niej zapomniano. Trzeba ratować się samemu. Budują tratwę. Praca idzie ciężko, drewna prawie nie ma. Trzeba wykorzystywać resztki wraku, których Francuzi nie zabrali.
18 mężczyzn na tej prowizorycznej łodzi próbują samodzielnie dotrzeć na Madagaskar.
450 kilometrów otwartego oceanu. Wypływają o świcie, gdy morze jest spokojne. Machają pozostałym na brzegu. Ale tratwa rozbija się o te same przeklęte rafy, które zniszczyły Utile. Koralowe igły rozrywają dno. Woda zalewa pokład. Wszyscy 18 mężczyzn ginie. Ich ciała fale wyrzucają na brzeg po kilku dniach. Druga próba opuszczenia wyspy została podjęta 10 lat po katastrofie, w 1771 roku. 10 lat oczekiwania, nadziei, rozpaczy. Znowu budują tratwę, znowu ryzykują. I znowu ponoszą klęskę. Szczegóły tej próby nie zachowały się, ale wynik jest znany. Nikt nie ocalał. W 1773 roku statek o nazwie La Sauterelle zauważył na brzegu ludzi i próbował zbliżyć się do wyspy. Ludzie na brzegu krzyczeli, machali rękami, palili ogniska, próbując zwrócić na siebie uwagę. Ale wysokie rafy nie pozwoliły statkowi się zbliżyć.
Wysłana na brzeg szalupa z dwoma marynarzami rozbiła się o rafę koralową z takim samym trzaskiem, z jakim kiedyś rozbił się Utile. Jednemu z marynarzy udało się wrócić na statek. Wciągnięto go na pokład zakrwawionego z poszarpanymi ranami od koralowców. Drugi dotarł do brzegu wyspy, ale statek odpłynął bez niego. Kapitan nie chciał ryzykować kolejnej szalupy. Marynarz dołączył do rozbitków. Jak później opowiadała jedna z ocalałych kobiet, gdy pojawił się na wyspie, przy życiu pozostało tylko trzech mężczyzn. Wszyscy pozostali zmarli z powodu chorób, nieszczęśliwych wypadków, rozpaczy. Marynarz, jego imię nie zachowało się, również podejmuje próbę zbudowania tratwy i opuszczenia przeklętego miejsca. Ma doświadczenie, wiedzę, jest marynarzem. Na trzeciej z kolei tratwie czterech mężczyzn i trzy kobiety próbują przebić się przez przybrzeżne rafy. Czekają na idealną pogodę, wybierają moment, gdy przypływ jest najwyższy. Odpływają, ale nikt ich więcej nie widział.
Jeden tratwa albo rozbiła się tuż za rafami, albo została porwana na otwarty ocean. Bez jedzenia, bez wody, pod palącym słońcem nie przetrwaliby nawet kilku dni. I dopiero 15 lat po katastrofie, 29 listopada 1776 roku, Malgaszów zauważyli marynarze z korwety La Dauphine.
15 lat. 5,5 tysiąca dni. Dotarcie do wyspy nie było łatwe. Rafy stanowiły śmiertelną pułapkę dla każdego statku. Trzy łodzie nie zdołały dobić do brzegu. Fale rzucały je na ostre koralowce. Udało się to dopiero czwartej, z doświadczonym sternikiem. Znajdował się w niej kapitan statku, Chevalier de Tromelin. To właśnie od jego nazwiska wyspa wzięła później swoją nazwę. Chevalier stanął na brzegu i zobaczył widok, który wstrząsnął nim do głębi. Z 60 niewolników po 15 latach przy życiu pozostało 8 osób. 7 kobiet i 8-miesięczne niemowlę. Tylko kobiety.
Wszyscy mężczyźni zginęli. Podczas prób ucieczki, z powodu chorób, w nieszczęśliwych wypadkach. Po przybyciu na wyspę kapitan odkrył, że ocaleni nosili ubrania splecione z piór. Dziwne, niemal pierwotne stroje. Udawało im się podtrzymywać ogień przez te wszystkie lata, chociaż na wyspie nie było ani jednego drzewa, tylko drobne krzewy. Nauczyli się krzesać iskry z krzemienia, zbierali suchy mech, troskliwie przechowywali żar. Ogień dawał im ciepło w nocy, chronił przed rozpaczą. Dopóki płonie ogień, jest życie. Malgaszy zbudowały szałasy z koralowca, surowe, ale solidne schronienia. Większość drewna zużyto na budowę niezliczonych tratw ratunkowych, więc musieli improwizować. Wznieśli również punkt obserwacyjny na najwyższym punkcie wyspy, niewielkim wzniesieniu, ledwo zauważalnym na płaskiej mieliźnie. Stamtąd widać było horyzont w 360 stopniach. Każdego dnia ktoś wspinał się tam i wpatrywał w ocean, mając nadzieję zobaczyć żagle. 15 lat tego rytuału.
Ci ludzie pochodzili z centralnych wyżyn Madagaskaru. Żyli w górach, wśród lasów i rzek. Nie mieli żadnego doświadczenia w rybołówstwie ani żeglarstwie. To środowisko, piasek, sól, bezkresna woda, było dla nich całkowicie obce. Większość zginęła w pierwszych miesiącach po katastrofie. Nie wytrzymali psychicznie. Poddali się. Ci, którzy przeżyli, wciąż mieli nadzieję na ratunek. Żywili się ptakami, jajami, żółwiami morskimi, rzadkimi rybami, które podpływały do wyspy zza raf koralowych. Połowy nie były zbyt udane. Nie mieli porządnego sprzętu, tylko prowizoryczne haczyki z kawałków metalu i liny splecione z włókien roślinnych. Ale prowiantu wystarczało. Głód ich nie zabił.
Najważniejsze, na wyspie była słodka woda. Udało im się wykopać studnię. 5 metrów w głąb piasku. Woda była słonawa, ale zdatna do picia. W dużej mierze dzięki temu przetrwali tyle lat. Bez wody nie przeżyliby nawet miesiąca. Z pewnością nasuwa się pytanie, co stało się z niewolnikami po uratowaniu.
Czy ponownie wysłano ich na plantacje lub sprzedano na targach niewolników? Przecież formalnie wciąż byli czyjąś własnością. Nie. Zostali przewiezieni na Mauricjusz, gdzie gubernator Jacques Maillard ogłosił ich wolnymi ludźmi. Osobiście powitał ich na nabrzeżu i odczytał dekret o uwolnieniu. Ci ludzie przeszli przez piekło, a ponowne uczynienie z nich niewolników byłoby potworne nawet jak na standardy tamtych czasów. Maillard zaproponował, że na koszt skarbu państwa odwiezie ich do domu, na Madagaskar. Odmówili. Po 15 latach na wyspie nie mieli już domu. Ich wioski zniknęły, krewni zmarli lub o nich zapomnieli. Postanowili zostać na Maurycjuszu. Gubernator ochrzcił również ocalałych. Była to formalność, ale ważna dla chrześcijańskiego społeczeństwa. Chłopca nazwano Jacques na cześć samego gubernatora. Jego matkę ochrzczono imieniem Ewa. Jej malgaskie imię brzmiało Semiawu. Babcią niemowlęca nazwano Daufinę na cześć korwety, która ich uratowała. Symboliczne.
To byli wszyscy, którym udało się przeżyć. Pozostałe kobiety zmarły niemal natychmiast po uratowaniu na malarię, która szalała na Maurycjuszu. Ich organizmy, oślabione latami niedostatku, nie były w stanie zwalczyć choroby. Przeżyły 15 lat na bezludnej wyspie, ale nie przeżyły spotkania z cywilizacją. Ten przypadek zyskał szeroki rozgłos. Mówiono o nim w Paryżu, drukowano pamflety, organizowano debaty w salonach. Ogólnie rzecz biorąc, zmusił on francuskie społeczeństwo do refleksji nad stosunkiem do niewolnictwa. Nie od razu, nie gwałtownie, ale coś w umysłach drgnęło. Kilka lat później, w 1781 roku, Marquis de Condorcet, jeden z czołowych filozofów epoki oświecenia, opowiedział o tragedii na wyspie Tromelin, aby zilustrować nieludzkość handlu niewolnikami. Opisał to w swojej książce Rozważania o niewolnictwie, która stała się manifestem ruchu abolicjonistycznego. Książka opowiadała się za zniesieniem handlu niewolnikami i systemu niewolnictwa. Historia Malgaszów stała się symbolem.
Oczywiście tak niewiarygodna historia niezwykle długiego przetrwania pobudzała wyobraźnię badaczy. Od 2006 roku na wyspę zorganizowano kilka ekspedycji archeologicznych. Naukowcy chcieli zrozumieć, jak dokładnie udało im się przetrwać tak długo w takich warunkach. Jeden z kierowników ekspedycji oświadczył: wykopali studnię o głębokości 5 metrów. Wymagało to ogromnego wysiłku, biorąc pod uwagę, że nie mieli odpowiednich narzędzi. Znaleźliśmy również wiele kości ptaków, żółwi i ryb, pozostałości ich diety przez lata. Ale nie odnosi się wrażenia, że ci ludzie byli przytłoczeni swoją sytuacją. Oni nie tylko przetrwali, oni żyli w tym miejscu. Organizowali sobie życie, podtrzymywali ogień, obserwowali horyzont, mieli cel. Badacze odkryli również anonimowy dziennik pokładowy, przypuszczalnie należący do jednego z członków załogi Utile. Zapiski są fragmentaryczne, wiele stron zostało uszkodzonych przez wodę i czas, ale zachowały się kluczowe szczegóły dotyczące pierwszych miesięcy na wyspie. Na wyspie znaleziono szałasy z koralowca. Ich fundamenty wciąż są widoczne na piasku. Kilka miedzianych misek, fragmenty ceramiki, kamień do ostrzenia noży. Proste rzeczy, ale każda z nich była bezcenna dla przetrwania. Archeolodzy odkryli także ślady punktu obserwacyjnego, kamienną konstrukcję na najwyższym wzniesieniu. Stamtąd roztaczał się widok na cały horyzont. Przez 15 lat ktoś codziennie wspinał się tam i wpatrywał w ocean. Przez te lata wyspa Tromelin niewiele się zmieniła. W połowie XX wieku zbudowano na niej jedynie stację meteorologiczną, niewielki budynek z antenami i przyrządami. Mieszka na niej zaledwie 4 meteorologów, którzy zmieniają się co kilka miesięcy. Wyspa jest również rezerwatem przyrody, gdzie żyją i rozmnażają się żółwie morskie, w tym zagrożone gatunki, żółw zielony i żółw szylkretowy.
Są one chronione i obserwowane przez naukowców. Co zaskakujące, ta niewielka piaszczysta mielizna stała się nawet przedmiotem sporu między Francją a Mauritiusem. Do dziś nie mogą podzielić się terytorium i spierają się, do kogo ono ostatecznie należy. Francja uważa wyspę za swoją posiadłość od XVII wieku. Mauritius twierdzi, że po odzyskaniu niepodległości wyspa powinna przypaść im. Spór ciągnie się od dziesięcioleci. O maleńki skrawek piasku na środku oceanu.